Jak Państwu się podobała dyskusja na temat sonda, wręcz bym także tak rzekł, na temat naszej osiedlowej młodzieży.
Sonda wręcz. O. O.
Prosimy wysyłać es em esy, listy oraz pocztowe faksy i kartki, tak, z tym, co Wam się podoba, jak Wam się podoba i w ogóle o co chodzi.
I kartki. I listy, depesze, telegramy, maile.
Yy, o, przepraszam bardzo, es em es dostałem.
Kto tam?
Yy, nie wiem, pomyłka.
<laughs> No tak.
Yy, pod numer, podaję numer, proszę go sobie zapisać, sześćset siedem osiem dziewięć osiem sześć dziewięć jeden.
Wyraźnymi literami dużymi najlepiej.
Tam prosimy wszystkie opinie wysyłać. Yy, teraz zaraz, yy,
I wasze uwagi własne, i także co byście chcieli nam przekazać.
no powiedzmy, teraz yy, zaczniemy kolejną część naszego programu. Proszę.
Po krótkiej przerwie teraz zapraszam Państwa na nasz kącik donosicielsko-śledczy, w którym będziemy prezentować Państwu zbrodnie, które miały miejsce na terenie naszej gminy, prawda? Teraz przedstawię przestępstwo, które miało miejsce właśnie na dniach teraz, no nawet dokładnie nie wiadomo, nie można to stwierdzić, którego ofiarą padł niejaki pan Mirosław Z, który spędzał sobie tutaj wolny czas w Swarzędzkim Parku Krajobrazowym. No i właśnie po ciężkim dniu pracy i zaraz przedstawimy inscenizację tego, tylko pamiętajcie Państwo, ludzie, którzy w niej występują, nie są prawdziwymi osobami i nie należy ich w żaden sposób kojarzyć i łączyć z, z tą zbrodnią. Pan Mirosław, odpoczywając w cieniu po ciężkim dniu pracy, sączył jakiś napój.
O, skończył się. Muszę się wylać.
W pewnym momencie w otoczeniu pana Mirosława pojawia się dwóch młodzieńców, którzy wracają prawdopodobnie z jakiejś imprezy.
No to sobie jeszcze zapalę.
Ej, wuja! Masz fajkę?
A nie mam.
Jak nie mam? Pomóc ci znaleźć, kurwa.
Jaki? Co jest, panowie?
Ale masz kurwa teraz przerąbane.
Co jest? Spokojnie. Papierosków miałem. No,
Co nie mam?
Nie masz?
to nie moje.
Co nie mam? Co jest? Tej, tej, bo on chyba nie żyje, tej. Spa- Uciekamy, dawaj tu, tu!
Tej strasznej zbrodni nie są, nie zostali wykryci do dzisiaj. Policja apeluje do wszystkich Państwa, którzy mogli coś zauważyć, mogli coś usłyszeć, aby sk- skontaktowali się z naszym komisariatem w Swarzędzu pod numerem dziewięć dziewięć siedem, prawda? A teraz już szybko pokażemy Państwu portrety pamięciowe stworzone przez nasze, naszych specjalistów od spraw kryminalnych. Tutaj widzieliście przed Państwo pierwszego z nich, teraz prawdopodobny wygląd drugiego ze sprawców.
Którzy portrety pamięciowe zostały właśnie stworzone tylko i wyłącznie dzięki współpracy ledwo żyjącego i umierającego pana Mirosława, którego odnaleźliśmy w swarzędzkiej klinice na in- oddziale intensywnej terapii. I teraz już żegnam się z Państwem i apeluję o ostrożność i rozwagę podczas odpoczynku w takich właśnie tutaj parkach. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.